Cześć, cześć! Eee, e, e, i tym sterujemy. Dobra, jestem już w domu, ogarnęłam się i zaczynamy. Eee, cóż. Przede wszystkim mamy niedzielę. Jak to oglądacie, jest niedziela, tak. Teraz mamy zapewne jakiś inny dziwny dzień tygodnia, ale jestem tak zakręcona, że już nie wiem, co, co dzisiaj mamy. Eee, bywa. Szczególnie jeśli chodzi o mnie. Oj, u, u, zbi-, zbiły mnie. Mam jeszcze cztery życia, dobra tam. Sterowanie tą kamerą jest po prostu okrutne. Ups! Uderzył mnie, uderzył mnie. Chyba będę musiała zacząć ten poziom od nowa w ogóle, bo ja nie miałam zabijać tych lwów. A mam tylko jedną osę, no ale dobra. Lecę na górę, może tam będą jakieś jeszcze. Oby były. Dobra, zobaczymy jak to będzie. Hops. Aha, dobra, ja się tu muszę dać zabić. Hops. Kopnę cię w tyłek. Dobra, ciachnij mnie, no. Dobra, jesteśmy w domu. Jesteśmy na strzałeczce. Tylko że jest taki jeden problem, że nie zebrałam wszystkich... Hmm. Wszystkich punkcików. Ja chyba musiałam spaść tu. No. Bo tam mam czerwony kryształ. Dobra, pójdę tu najpierw. Czy tu zebrałam wszystkie na dole? Mam nadzieję, że tak. Brakuje mi trzydziestu punktów. I to jest chyba jeden, jeden kryształ tylko. Pytanie, gdzie on jest? Dobra, nie będę ryzykować, że mnie tamten lew złapie, bo to by była tragedia po prostu. Chyba że tamten jeden, bo to jest chyba jeden faktycznie tylko. To może być za tamtym lwem. Dobra, to lecimy tam, zobaczymy, otworzymy te drzwi, najwyżej zginę jeszcze raz. Trudno się mówi, tylko że problem jest właśnie taki, że... Um, jak to się nazywa?
Nie zdążę. No mówiłam, że nie zdążę. Spadaj mi stąd. No i zabił mnie. Nie wierzę w to, bo... Ale w sumie. Dobrze. Dobrze się tak stało. Zmiataj mi stąd, no. No i biega jak skretyniały. Dobra, dobiegnę. Hops. Uff, udało się. Dobra. Gimnastykowanie mamy za sobą. Na, na, nam, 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 da, tam, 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 da, dam, tam, tam, dam, tam, da, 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 dam. To będzie trochę e, zabawy z teleportami. A to już było przecież. O tych drzwiach. Dobra. To trzeba przeskoczyć. W ten sposób. To trzeba strasznie dużo punktów zdobyć. No ale nic. Zbieramy. Wiem, że... O, dobra, tu nie wejdę. Taki drobny szczególik. To jest bardzo dużo tych y, kryształów i jest ich z tego co wiem więcej niż... Ym, więcej niż... Y, no wiadomo o co mi chodzi. O nie. Dobra. I spadaj mi tu. Hopsa, dobra. Czyli mam otworzone tutaj i mogę sobie stąd wyjść. Tam były jeszcze kryształki na górze, jak zapewne zwróciliście uwagę, albo nie. Niektóre drzwi można otwierać przy pomocy os. Świetnie. Zbierzemy sobie osy. Musimy wejść do zielonych drzwi. A żeby to zrobić... Dobra. Mamy niebieski klejnot. Oj, to mnie ciachnie. Wiedziałam, że mnie ciachnie. Nie. Źle, nie tak. Ale dobra, trudno. No i sio! Won, no poszedł! Gdzie mi tu? Ale w sumie tam to mam rozwalone, to mogę teraz sobie wycelować. Oj. Chcesz jednego się pozbyć. No. Już ten drugi mi nie będzie zawadzał, bo sobie go ładnie wyminę. Albo i nie.
Bardzo fajna muzyka, nie? Dobra, mnie tu zaraz gonić zacznie. No, mówiłam. I już zaczął. Hops. Do, ha, wyminęłam go. Jestem mistrzem po prostu. Następny etap. Możesz znaleźć dwa rodzaje serc. Duże serce daje dodatkowe życie, a małe serce powiększa jego stan życia. Dobra, lecimy. Zbieramy sobie spokojnie kryształki. O, ten mnie już dziabnął tu. Spadaj, młody, jeden z drugim. Nie podoba mi się to absolutnie. Nie zatłuką mnie zaraz. Mówiłam, że mnie zatłuką. Jestem bidna jednak. Ja sobie szybko tu będę cwana i wyzbieram te, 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 te. Tu proszę bardzo, te o. Chociaż one mają taki zasięg, że już mnie zobaczyły. Chamy jedne. No nic, zbieramy sobie dzielnie. No i już po mnie. No ale tu mam niewiele już mi zostało. Mam dwa życia, więc całkiem spoko. I jest to, uwaga, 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 ostatni etap szkolenia. No, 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 no. Hopsa. Dobra, możesz mnie zabić teraz. Proszę bardzo. Aha, jeszcze jeden został, no ale to po drodze szybciutko. Raz, raz będzie. Tum, tu, tu, tum. Ciekawe, ile ta seria będzie miała odcinków, skoro tak szybko mi poszło z... z, z, z. Wziu! No nie, nie zabijcie mnie. O, dobra. Ha! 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 I co? I kto jest mistrzem? Ja jestem mistrzem. Przeszłam szkolenie, był to drugi odcinek Sammy the Suricate. Ja się z wami żegnam. Następnym razem widzimy się w poziomach Ćwicz Zręczność. Cześć!